Take this.
Już korzystając z tego, że jesteśmy pół godziny in the middle of nowhere, tak naprawdę jesteśmy Zima, tak, możesz pokazać stację. Pokażemy wam w zasadzie super rasowy rosyjski pociąg, którym mieliśmy przyjemność jechać. Proszę bardzo, to jest lokomotywa. Super czerwoniutka, piękna. Dalej mamy przyłączone kilkanaście wagonów. Wczoraj je liczyłam, wyszło mi 15.
Когда мне рисовала там.
Tu mamy zamkniętą toaletę, dlatego że tam są sanitarne zony, czyli nie można korzystać z toalety w określonych miejscach. Tu mamy coś tam, coś tam konduktorów, tak? To jest najważniejsza rzecz w pociągu, czyli wrzątek. Tutaj śpią nasze panie konduktorki, tak? Wieczorami odbywają się tu imprezy. Tu jest gniazdko, tak? Uwaga, tylko i wyłącznie dla telefonów, tak? Nie można korzystać z ładować notebooków ani nic takiego. Idziemy dalej. <clears throat> Tu są wszyscy nasi przyjaciele.
Вряд ли, да, уже лучше какая линейка вообще. Ну, не знаю, нам всем говорили, что с 1 сентября что-то поменяется.
To jest nasza kwatera główna. Tak.
В 11 часов у всех?
Nasze miejsce, tak? Nasze łóżka.
4-й, 10-й? Да.
Nasz lisek oczywiście. Zaczytany w książce o komunistach. Teraz tak, jak to wygląda? Tu u góry są półki z bagażami.
Хоть какая-то первая, что ли, класс?
Tam całkiem u góry jest klimatyzacja, przez którą się przeziębiłam, tak? Nie polecam. Tu mamy napisane wyjście awaryjne.
Линейка 1 сентября в 11.
Potem trzeba się pobawić tym pokrytełkiem, tak? Bo montowane na amen. <laughs> Nasze łóżka, tak? Ważna rzecz. <clears throat>
Ну, давай, Юрик, ага.
Numerki, tak? Parzyste u góry, nieparzyste na dole.